Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie zaprezentuję wam plugin na cooldown na komendy. I co, jest to dość prosty plugin, lecz myślę, że na niektórych serwerach jest dość przydatny. Autorem tego pluginu jest Ist. I w sumie plugin no nie jest ciężki tak naprawdę, no bo co tu można powiedzieć o kilku komendach. <laughs> Nakładamy cooldown na komendę. No i co? Mamy oczywiście taką komendę jak command cooldown. Mamy tutaj wszystkie argumenty wypisane: reload all, czyli ustawia nam globalny cooldown na wszystkie komendy. Na poszczególną komendę można dodać cooldown. Można oczywiście usunąć i zobaczyć listę takich cooldownów. Sprawdźmy na początku listę, czyli jak widać na spawn pointa jest 3 minuty. Aczkolwiek oczywiście ja mam opa i po prostu omijam ten cooldown. Na ten cooldown nie będzie działał dla osób, które mają permisję, czy po prostu mają opa, tak? I ogólnie mam nadzieję, że te filmy są już troszeczkę płynniejsze, ponieważ nagrywam teraz w 240 już bodajże, nie w 120. Udało mi się w miarę ogarnąć kompa tak, żeby nagrywać w 240, więc mam nadzieję, że te filmy są dość bardziej płynniejsze. Oczywiście no nie wiem, jak tam z renderkami, no bo renderków nie robię ja, ale mam nadzieję, że trochę widać różnicę tego. Chyba na jakości nawet dość spoko to wygląda. No i co? Mam oczywiście komendę command cooldown i możemy ustawić na przykład cooldown na wszystkie komendy, będzie to 10 sekund. O, sorry. I jak widać mamy ustawione, że cooldown na wszystkie komendy został ustawiony na 10 sekund. Czyli co 10 sekund będziemy mogli używać każdej komendy, tak? No jest po prostu ustawione globalnie. Możemy oczywiście dodać taki cooldown sobie na poszczególną komendę, na przykład na komendę help i ustawmy, że będzie to właśnie tu, zróbmy na przykład 10 sekund, a globalną sobie dam 3 sekundy, nie? Czyli teraz powinno nam pod listę dodać się komenda help, informacja, że jest ona ustawiona na 10 sekund oczywiście. Mamy również możliwość przeładowania takiego konfigu za pomocą komendy command cooldown reload. No i po prostu plugin zostaje wtedy przeładowany i nasz config zostaje
Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałeś kiedyś założyć serwer Minecraft, ale nie miałeś pieniędzy na dobry hosting? Jeśli tak, to zakup swój własny serwer na hostingu IceHost. Z kodem DreamCode otrzymasz plus
przeładowany, nie? I możemy też usunąć sobie taki cooldown z jakiejś komendy, przykładowo z tego spawn pointa. No jak widać cooldown na komendę spawn point został usunięty. Ja sobie teraz zdejmę opa. Teraz na komendę help powinniśmy mieć 10 sekund cooldownu i jak widać mamy informację, że następny raz będziesz mógł użyć tej komendy za 10 sekund, nie? Oczywiście to mija. Mogę też użyć, jak widać, innej komendy przykładowo i teraz mam już, że cooldown zostaje nam na 3 sekundy, tak jak powinien być. Więc jest to dość spoko opcja, ponieważ możecie sobie to ogarnąć na poszczególne komendy, jak tam już sobie uważacie. Myślę, że dodatek do serwera jest taki dość spoko. I co, oczywiście wymagania tego pluginu macie teraz na ekranie. Konfig tego pluginu również pojawi Wam się teraz na ekranie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Docenicie to, zostawicie łapeczkę w górę, komentarz, subika. Serdecznie zapraszam również na naszego Discorda, ponieważ tam pobierzecie ten plugin. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!